Wchodzę na beat, nie brakuje mocy. Znam każdą ulicę, nie boję się nocy. Zawsze na szczycie, jakbym był w górze. Patrzę na wszystkich, na dole zjeby, a na górze róże. Na blokach, gdzie każdy ma swoje zasady. Nie liczą się słowa, tylko czyny i fanty. Patrzę na miasto, widzę, jak rosną mury. Chciałem być wolny, chciałem mieć furię. Zarobiłem jeszcze, ale wiem, jak działać w świecie. Nie wszystko jest proste, ale dam radę przecież. Słuchaj, znowu lecę, nie zatrzymam się nigdy. Daj mi ten beat, poczujesz to w szyi. W każdym wersie moc, niczego mi tu nie brakuje. Chcę tylko być sobą, kto się podda, ten pudłuje. Życie jak tor, jadę prosto, ja nie zwalniam. Ja się nie poddaję, więc zawsze trafiam. Wchodzę na beat, nie brakuje mocy. Znam każdą ulicę, nie boję się nocy. Zawsze na szczycie, jakbym był w górze. Patrzę na wszystkich, na dole zjeby, a na górze róże. Zostawiam za sobą te najgorsze dni. Hajsu jeszcze nie mam, więc czekam, aż mnie olśni. Już więcej nie patrzę na tych, co tylko gadają. Patrzę na tych, co działają. Wiem, że to niełatwe, ale się nie poddam. Każdy krok to wyzwanie, bo życie nie jest łatwe. Takich, którzy robią to, po prostu kocham. Nie znoszę takich, co każdą robotę na później kładzie. Wchodzę na beat, nie brakuje mocy. Znam każdą ulicę, nie boję się nocy. Zawsze na szczycie, jakbym był w górze. Patrzę na wszystkich, na dole zjeby, a na górze róże.